Olivier Janiak, kłaniam się nisko i zapraszam na relację z niecodziennego wydarzenia, czwartego już spotkania liderów nieruchomości zorganizowanego przez Otodom. Ci ludzie, którzy tu przyjeżdżają, wiedzą doskonale po co. Po wiedzę, po emocje, po nowe perspektywy wreszcie, aby móc je poznać i zrozumieć. Zawsze zapraszani są tutaj wyjątkowi ludzie, prelegenci, którzy nie tylko o rynku nieruchomości wiedzą sporo, ale także o życiu i biznesie. Oskar Zięta, Marek Kondrad. Czy trzeba lepszych rekomendacji? Umiejętne zmiksowanie specjalistów z różnych dziedzin, wzajemne inspirowanie się daje szansę na rozwiązania nietuzinkowe, co jest chyba dosyć istotne w takim miksowaniu świata.
Wszystko rozbija się tak naprawdę o zmianę perspektywy. Dlatego też tytuł tego spotkania Nowe Perspektywy. I myślę, że ci, którzy tutaj przychodzą, to mają swoją perspektywę, a my jesteśmy od tego, żeby dać tą inną perspektywę. I stąd psycholog, stąd ktoś od sztucznej inteligencji, czyli ludzie, którzy powodują, że de facto my wychodzimy z tego naszego pudełka. No myślę, że tak naprawdę słowem klucz jest zmiana. I myślę, że to, co powiedział profesor Ome, że my musimy trenować jakby adaptację tej zmiany i musimy cały czas się przyzwyczajać, że zmiana jest właściwie konstans, to jest, to jest podstawa. A teraz rynek nieruchomości zaczyna wrzeć, wchodzą nowe modele, klienci naprawdę oczekują zupełnie innej obsługi i myślę, że ten taki zawód agenta, który jeszcze troszeczkę był taki zastany i taki bardzo tradycyjny, musi się przeobrazić i po to to jesteśmy, żeby właśnie zapalić tych pośredników do, do tych przeobrażeń.
Sztuka, design, kreacja, ale też i technologia, która może zmienić naszą przyszłość. Twoim marzeniem jest, żeby to, to co wymyśliłeś, zmieniało rzeczywistość. Nie tylko ono tu, ale być może w kosmosie.
No i fajne jest też to, że dopiero teraz ludzie zaczynają tego słuchać. My mówimy to już od dziesięciu lat, że wreszcie zaczynają słuchać, tak?
Że wreszcie chyba zaczynają.
I, i nagle okazuje się, że nasze produkty są wpisane w, w circular economy jako jedne z lepiej wytworzonych i bardziej mądrych projektów.
I proplaneta też po prostu.
Tak, tak, ProPlaneta. Czyli nasz produkt jest wykonany z jednego, z jednego materiału. W momencie, kiedy się już tego produktu nie chce, on w stu procentach przechodzi na materiał, z którego potem wytworzony jest kolejny na przykład taki produkt. I to jest, to jest bardzo ekologiczne, również procesowo stoimy po tej zielonej stronie.
Dowód na to, że mądrość i doświadczenie jest w cenie i jeszcze umiejętność dzielenia się nim w określony sposób powoduje ten rodzaj zachłyśnięcia się i takiego pragnienia. Tak, chciałbym tak samo umieć wyważyć i znaleźć właściwe momenty w życiu, żeby je wykorzystać.
Może. Myślę o, o szczerości także pewnej, że nie sposób nie mówić o tym, że, że takie możliwości w nas istnieją, aby swoje życie umodelować bez względu na to, w jakim momencie tego życia jesteśmy. Że można zacząć coś od początku, nawet że można mieć dziecko, kiedy włos jest przypruszony siwizną.
Ale to no, kilka elementów o tym decyduje. Otwartość, ciekawość świata, no i chyba odwaga.
Myślę, że tak. Otwartość świata, konstatacja własnych możliwości, tego, że jest wiele innych dziedzin od, różniących się od tych, w których poczuliśmy się pewnie i w których groziła nam już rutyna. Póki życia, tyle młodości w nas.
To było wyjątkowe święto ludzi z branży nieruchomości, liderów nieruchomości Otodom. Czwarte spotkanie możemy uznać za zamknięte. Do zobaczenia za rok.